A skoro jest to nagroda starosty bielskiego, przed Państwem starosta bielski, pan Andrzej Pągacki.
trzeciego listopada dwa tysiące jedenastego roku w Bielskim Centrum Kultury odbyła się trzynasta edycja Nagrody Starosty Bielskiego imienia księdza prałata Józefa Londzina. Jak co roku samorządy miast i gmin powiatu bielskiego zgłosiły do nagrody po jednej osobie, które poprzez swoje zaangażowanie w pracę społeczną, kulturalną, edukacyjną i charytatywną przyczyniają się do aktywizacji społeczności swoich małych ojczyzn.
To już trzynasta edycja. Każda edycja to jest dziesięciu nominowanych, bo mamy w powiecie bielskim dziesięć gmin. Każda gmina może nominować tylko jedną osobę. Wiemy, że jest ich wiele. I wszystko na to pokazuje, że przez trzynaście lat to już prawie sto trzydzieści, to już nie prawie, tylko sto trzydzieści kandydatów. Prawda jest taka, że ludzi, którzy pracują społecznie w zaciszach swoich domostw, swojego pokoju, którzy pracują na rzecz innych ludzi, którzy promują swoją małą ojczyznę, jak to dzisiaj pięknie zostało powiedziane, ale co najważniejsze, niosą za sobą tą społeczną pracę, której na co dzień nie widać. My właśnie poprzez tą nagrodę i poprzez współpracę z gminami próbujemy odnaleźć. Udaje się nam to już przez trzynaście lat i myślę, że tak będzie dalej, bo tych ludzi tak naprawdę nie brakuje. Niestety nie pokazujemy ich na co dzień i chyba to jest też em, trochę nieszczęściem dzisiejszego świata, że to dobro, które niosą za sobą właśnie tacy ludzie, jest gdzieś przemilczane, a oni są. Udaje się nam to i oby tak trwało.
Z gminy Bestwina do nagrody księdza Londzina nominowany był Edward Jonkisz, radny gminy, od dziesięciu lat prezes Ludowego Klubu Sportowego Przełom Kaniów.
Dzięki jego zaangażowaniu udało się przeprowadzić kompleksową modernizację obiektów sportowych w Kaniowie i pozyskać środki finansowe dla zakupu sprzętu sportowego.
Dzięki jego zaangażowaniu udało się przeprowadzić modernizację obiektów sportowych w Kaniowie.
Nagrodzony między innymi brązową odznaką ministra sportu oraz honorową współinicjator budowy pomnika poświęconego Adolfowi Kasowi, mieszkańcowi Kaniowa.
Współorganizator imprezy plenerowej Święto Karpia Polskiego. Społecznik dbający o rozwój sportu wśród dzieci i młodzieży. Z gminy Buczkowice nominowane było Towarzystwo Społeczno-Kulturalne Zagroda. Towarzystwo działa już ponad dwadzieścia dwa lata. Organizuje wystawy, imprezy kulturalne, prowadzi działalność wydawniczą.
Tu jesteśmy w gminie Czechowice-Dziedzice, a tutaj pan Edward Spoczek, absolwent KUL-u, magister teologii Uniwersytetu organizator wielu sesji, wykładów, sympozjów popularno-naukowych o papieżu Janie Pawle drugim.
Opiekuje się miejscami pamięci narodowej. Podejmuje pracę nad badaniem historii Buczkowic. Towarzystwo współorganizuje także cykliczne rajdy i prowadzi drużynę piłki siatkowej. Prezesem towarzystwa jest Józef Stec. Z gminy Czechowice-Dziedzice do nagrody nominowany był Edward Szpoczek.
Od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku członek Ligi Morskiej i Rzecznej. Od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego prezes Okręgu Bielsko-Białej, a od dziewięćdziesiątego członek zarządu głównego tego stowarzyszenia, kształtującego świadomość morską społeczeństwa polskiego, w tym dzieci i młodzieży.
Absolwent K U L, magister teologii, nauczyciel, katecheta, organizator sesji, wykładów i sympozjów popularno-naukowych o papieżu Janie Pawle drugim i historii Kościoła. Autor wielu artykułów i publikacji o historii regionu. Członek zarządu głównego Ligi Morskiej i Rzecznej, któremu wokół idei morskiej Polski udało się zjednoczyć prawie siedmiuset członków tworzących czterdzieści szkolnych kół.
Współpracując ze szkołami, kuratorium oświaty i władzami miejskimi, udało mu się zjednoczyć wokół idei morskiej Polski prawie siedmiuset członków tworzących.
Z gminy Jasienica nominowano chór mieszany Hejnał Mazańcowice. Chór powstał w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku, a od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego dyryguje nim Krzysztof Przemyk.
Ale te obrazki znalazły się również trzydziestu dziewięciu członkom amatorowców i pasjonatów śpiewu chóralnego w wieku od czternastu do siedemdziesięciu dwóch lat.
Zespół liczy trzydziestu dziewięciu członków w wieku od czternastu do siedemdziesięciu dwóch lat.
Chór działa przy Gminnym Ośrodku Kultury w Jasienicy, należy do sieci Muzeum Morskiego Centrum Kultury Orkiestr, jest organizatorem i animatorem budowy żywej szopki w kościele
Chór jest organizatorem budowy żywej szopki przy kościele w Mazańcowicach oraz przeglądu chórów diecezji bielsko-żywieckiej.
Zespół zdobył wiele nagród na różnego rodzaju przeglądach, konkursach i festiwalach muzyki chóralnej. Gminę Jaworze reprezentowała nieobecna niestety na uroczystości Jadwiga Roik, mieszkanka Jaworza, która od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego trzeciego roku gromadzi materiały i dokumenty historyczne dotyczące tej gminy. Dzięki jej inicjatywie odrestaurowano wiele zabytków Jaworza. Osobą nominowaną z gminy Kozy był Kazimierz Sztafa.
sześćdziesiątego siódmego roku zajmuje się gospodarstwem rolnym.
Od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego siódmego roku zajmuje się gospodarstwem rolnym, aktywnie działa w kółku rolniczym w Kozach.
Aktywny członek Kółka Rolniczego w Kozach. Działa w Radzie Nadzorczej Banku Spółdzielczego. Przez trzy kadencje w Radzie Gminy Kozy.
Niezaprzeczalny autorytet w sprawach rolniczych, pionier postępu, od dziesięciu lat inicjuje i współorganizuje uroczystości dożynkowe w gminie Kozy, starając się odtworzyć dawne tradycje święta plonów.
Zaangażowany w pracę Izby Rolniczej, sprawuje funkcję przewodniczącego Społecznej Rady Doradztwa Rolniczego. Niezaprzeczalny autorytet w sprawach rolniczych, pionier postępu, celem zwiększenia pomocy ludziom chorym, samotnym i potrzebującym.
Wojciech Waligóra, mieszkaniec Czańca, reprezentował gminę Porąbka. Jest kierownikiem zespołu wyjazdowych Biura Wezwań i Ambulatorium w Bielskim Pogotowiu Ratunkowym.
Za jego przyczyną zostały rozbudowane młodzieżowe siedzibki Maltańskiej Służby Medycznej w Bielsku Białej.
Pełni funkcję szefa Maltańskiej Służby Medycznej, której celem jest niesienie pomocy ludziom chorym, samotnym i potrzebującym.
W latach osiemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt jeden przewodniczący Kraju Okręgowego Związku Piłki Nożnej, jest społecznym wiceprezesem Wisła osiemdziesiąt siedem, członkiem Komisji Rewizyjnej Śląskiego Związku Piłki Nożnej.
Ponadto jest prezesem Ludowego Klubu Sportowego w Czańcu, prezesem Ochotniczej Straży Pożarnej w Czańcu, a od dwa tysiące piątego roku pełni społecznie funkcję dyrektora Międzynarodowych Zimowych Mistrzostw w Ratownictwie Medycznym.
Aktywny członek Rady Sołeckiej Sołectwa Czaniec, od roku dwa tysiące trzeciego radny powiatu bielskiego, członek Rady Parafialnej w Czanieckiej Parafii.
Pracuje z dziećmi i młodzieżą, promując aktywny i zdrowy styl życia.
Od dwa tysiące piątego prezes sołectwa Czaniec. Cyrk Aktywnie wspierał inicjatywę powstania Beskidzkiej Piątki.
Osobowością reprezentującą Szczyrk był ksiądz Jan Byrt, szczyrkowianin działający w parafii ewanielickiej, zasłużony dla Szczyrku poprzez działalność ekumeniczną, charytatywną, ekologiczną i kulturalną.
Zainaugurował jarmark młodzieży ludowej. Jest inicjatorem spotkań Znani Polacy z Ewangelią. W wakacje prowadzi bezpłatne kursy językowe z lektorami języków Zjednoczonych i Niemiec.
Zainicjował akcję sadzenia drzewek w Beskidach oraz projekt pięćset budek dla ptaszków na pięćsetlecie reformacji.
Aktywnie działa w Towarzystwie Zielonej Towarzystwa Miłośników Szczyrku.
Prowadzi akcje charytatywne, zbiórkę lekarstw, żywności, odzieży i sprzętu dla osób niepełnosprawnych.
Jest pomysłodawcą zabawy spotkań powiatowych Biją rekord Szczyrkania Szczyrku.
Na stokach narciarskich prowadzi akcje ewangelizacyjne, rozdając egzemplarze Biblii. Gminę Wilkowice reprezentował Antoni Kufel, sołtys wsi Meszna, radny Rady Gminy Wilkowice, przewodniczący zarządu Wspólnoty Leśnej Bór Łodygowski. Dzięki jego staraniom systematycznie poprawia się infrastruktura komunalna wsi i całej gminy, organizator Dni Mesznej. W tym roku kapituła nagrody zdecydowała, że nagroda starosty bielskiego imienia księdza prałata Józefa Londzina powędruje do gminy Wilamowice, a otrzyma ją Honorata Mynarska. Mieszkanka Starej Wsi, od dwa tysiące trzeciego roku pełni funkcję sołtysa. Dzięki jej staraniom oddano do użytku nową salę gimnastyczną, przykościelny parking, boiska szkolne, koło estradowe o nawierzchni asfaltowej, punkty świetlne przy niebezpiecznych drogach, ogródek jordanowski i wyremontowano budynek szkolny. Jej wielką pasją jest malowanie, uwiecznia zwłaszcza piękno i niepowtarzalność ziemi beskidzkiej. Honorata Mynarska angażuje się w pracę społeczną i charytatywną, ściśle współpracuje z Towarzystwem Świętego Brata Alberta w Bielsku Białej i Fundacją Feniks.
Proszę pozwolić, że w pierwszej kolejności złożę z głębi serca płynące podziękowanie przede wszystkim Wysokiej Kapitule za to, że pośród tak znakomitych osobowości dostrzegła również i moją skromną osobę.
Stojąc tutaj przed Państwem, czuję się tak bardzo dumna i zaszczycona, a jednocześnie bardzo onieśmielona i zaskoczona. Ale niesamowicie się cieszę, że mogę z tego miejsca pozdrowić i podziękować między innymi moim koleżankom i kolegom ze Stowarzyszenia Artystów Bielskich Ondraszek. Również bardzo serdecznie dziękuję całej ekipie Towarzystwa Świętego Brata Alberta na czele z panem prezesem Tadeuszem Cozacem. To dzięki wam, kochani, uczę się nieustannie pokory życia i służby dla najbardziej potrzebujących. Bardzo, bardzo gorąco dziękuję i przepraszam moją kochaną rodzinę i przyjaciół, dla których ciągle brakuje mi dostatecznego czasu.
Pani Mynarska pochodzi z gminy Wilamowice, więc ze Starej Wsi. No osoba wielce zasłużona, bo oprócz spraw związanych z codziennością, swoim życiem, jak wspomniała, rodzinnym i rodzinę ze sceny przepraszała za to i tak bardzo ją zaniedbywała przez wiele lat. Ale nie ma nic za nic w życiu. No, chcąc pracować społecznie, chcąc się oddać innym ludziom, pasji, chcąc się oddać sprawom społecznym, kulturalnym, a przecież i również maluje, przenosi pejzaże naszego tutaj Podbeskidzia również na, na płótno. No to są to sprawy, które udało się podkreślić, udało się je w jakiś sposób wyłowić z, z tych wszystkich codzienności. No i gmina Wilamowice tą kandydaturę po dwunastu latach przedstawiła do nominacji. Pierwszy raz, bo mieliśmy wiele innych osób, również bardzo zasłużonych. Powiedziałbym tak, wszystkie osoby, wszystkich dziesięć osób zasługuje na to, na uznanie i według mnie są zwycięzcami. No nagroda ma to do siebie, że niestety musi być jedna, musi być wyznana, uznana jako jedna. Stąd y, trochę może szczęścia, trochę losu, ale niewątpliwie, jak to mówią, los y, wspiera tych, którzy naprawdę wiele, wiele w tej pracy dokonują, robią. I myślę, zawsze ta kropka nad i gdzieś tam pada i tak się dzieje, jak nie mam już przez dwanaście lat.
Stało się tradycją, że galę Nagrody Starosty Bielskiego imienia księdza prałata Józefa Londzina uświetnia występ wybitnego artysty. Tak było i tym razem. Trzynastą edycję uświetnił występ zespołu pieśni i tańca Śląsk.